Witajcie na kanale Kolba TV, ja jestem Morden i chciałem Wam dzisiaj zaprezentować produkty firmy Arpol, które znajdziecie w sklepie kolba.pl. Oprócz kultowej fasolki po bretońsku, którą znają na pewno wszyscy, którzy odbyli służbę wojskową, mamy całą masę innych dań tutaj z oferty firmy Arpol. Są to gulasze, bigosy, spaghetti. Zresztą zaraz otworzymy jakąś pierwszą z brzegu puszkę i pokażemy Wam, co znajduje się w środku, a potem polecimy wszystkie kolejne. To może zaczniemy od spaghetti. Pachnie jak spaghetti. Teraz czuć fajny zapach mięsa. Ok, przejdźmy do degustacji. Całkiem sporo mięsa, makaron spoko. Można by powiedzieć, że to danie jest przyprawione tak, powiedzmy, subtelnie. Całkiem niezłe spaghetti. Kolejnym daniem będzie gulasz wołowy w sosie węgierskim. Jest on dostępny w opakowaniu 400 gram i w puszce 800 gram. Fajnie czuć paprykę. No, gulasz węgierski, bez dwóch zdań. To jak już mamy fajnie podgrzany gulasz, to może ukroimy sobie do niego kromkę chleba. Mamy chleb wojskowy na naturalnym zakwasie, nie zawiera konserwantów, 400 gram. Spróbujemy. Bardzo fajny paprykowy smak, duże kawałki mięsa, widać paprykę. Jak w przypadku poprzedniego dania też dodałbym trochę pieprzu i soli, ale to już myślę każdy wedle uznania.
Okej, z Węgier wracamy do Polski i spróbujemy naszego tradycyjnego polskiego bigosu. Podgrzany pachnie jeszcze lepiej niż świeżo po otwarciu. Nałożę sobie jedynie odrobinę, bo jak widzicie, mam tu jeszcze masę puszek do spróbowania, a moja ekipa już tylko się oblizuje i czeka właśnie, żeby też skosztować tego pysznego bigosu. Kiełbasa dobra. Czuć kapustę, cebulę czuć, koncentrat pomidorowy. Niczego nie brakuje temu bigosowi. Gulasz wieprzowy podsmażany. Żeby go otworzyć, będziemy potrzebowali otwieracza. Na szczęście w naszym niezbędniku taki otwieracz się znajduje. Bardzo dobra mielonka, ale myślę, że na trochę większą ilość osób mamy tutaj 800 gram, więc jak najbardziej dla jednej osoby to na pewno za dużo. Kolejne danie, które spróbujemy, to paprykarz łowicki. Do tej pory miałem okazję jedynie kosztować szczecińskiego, a to jest danie odmiennej konsystencji, ponieważ jest to danie takie właśnie gulaszowe. Czuć mocny aromat papryki, kiełbasy, więc zapowiada się znakomicie. Pachnie całkiem nieźle. Duże kawałki kiełbasy. Jest aromat papryki. Bardzo dobre danie. Chociaż gulasz węgierski smakował mi nieco lepiej. Ale myślę, że to już jest kwestia indywidualna. Czas na danie, którego jestem najbardziej ciekawy, czyli kasza jęczmienna z mięsem w sosie. Tym razem weźmiemy More Companion i otworzymy sobie puszkę nożem. Pachnie znakomicie. Jest widać, że gęsto od kaszy i od mięsa. Myślę, że to jest kolejne danie, do którego dodalibyśmy sobie trochę wody przy podgrzewaniu, tak żeby nam się nie przypaliło.
Pachnie ładnie. Sporo mięsa, dobra kasza. I myślę, że tak jak w przypadku poprzednich właśnie tych dań w puszce, jak dla mnie za mało pieprzu, za mało pikantne, za mało soli, ale myślę, że to też jest zaleta, bo dużo osób po prostu nie lubi, gdy przyprawy są przesadzone w daniu. Jak najbardziej dobra kasza z szoszem. <laughs> Następne danie to klasyka gatunku, fasolka po bretońsku. Niby każdy wie, jak ją przyrządzić, ale fasolka każdej osoby smakuje inaczej. Zobaczymy, jak smakuje ta z Arpolu. Powiem Wam, nie ma to jak ciepła fasolka właśnie w taką zimną pogodę gdzieś w terenie. Ta jest naprawdę fajna. Ale ja fasolkę lubię jeść z chlebem i mamy tutaj jeszcze chleb żytni razowy. Powiem Wam, jest to taki chleb, który smakuje trochę... Nie wiem, czy taki chleb jeszcze jest w sklepach. Pamiętam go z dzieciństwa, nazywał się Pumpernikel. Oprócz dań takich gotowych, jakie do tej pory kosztowaliśmy, mamy tutaj na przykład żurek z kiełbasą zagęszczony. I jest to po prostu taki koncentrat, który trzeba rozcieńczyć z wodą i no, ta porcja jest dla batalionu chłopskiego, a nie tak, dla takiego mnie. No, pachnie ładnie. Jest kiełbaska. No, myślę, że gdyby nie to, że to jest moje 10. danie na dzisiejszy obiad, to na pewno kromka chleba byłaby jak najbardziej wskazana tutaj do tego żurku. Jak widzicie, kilka konserw, których dzisiaj nie otwarliśmy, ale przerasta to moje możliwości zjedzenia tego wszystkiego. Pokażemy Wam je tylko tak w skrócie, opiszemy, co to jest. Są to na przykład konserwy kaszanka wojskowa, kiełbasa wojskowa, słonina wojskowa z czosnkiem, smalec wojskowy. Oprócz tego dania takie jak gołąbki w sosie pomidorowym, zupa gulaszowa z mięsem zagęszczana, zupa gorochowa z mięsem zagęszczana. Podsumowując, oferta konserw turystycznych i wojskowych firmy Arpol jest na tyle szeroka, że w zasadzie na każde podniebienie ktoś znajdzie coś dla siebie. Każde z tych dań tak naprawdę było smaczne i pożywne. To wszystko na dziś. Dzięki, że byliście z nami. Jeżeli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, żeby nie ominęły Was kolejne. Przywalcie w dzwona. Ja już na dzisiaj kończę. Dzięki za uwagę. Cześć.